Hyundai Kona zdecydowanie nie Kona, jeśli chodzi o statystyki sprzedaży na starym kontynencie. Wręcz przeciwnie, jest to ciekawa propozycja dla osób, które chciałyby się wyróżnić z tłumu, a jednocześnie nie jest im obce pojęcie ekologii. Zapraszam na materiał.
Koreański producent przygotował dla swojego miejskiego suwa aż cztery propozycje napędowe. Klasyczne spalinowce napędzane zarówno benzyną, jak i dieslem, hybrydę oraz wersję w pełni elektryczną, którą niebawem przetestujemy, o realnym zasięgu czterystu sześćdziesięciu kilometrów.
Testujemy dzisiaj wariant pośredni, czyli hybrydę. Jest to dokładnie ten sam układ napędowy, który miałem okazję już testować w Ioniqu. Wolnossące jeden sześć z dokładką silnika elektrycznego.
sto pięć koni mechanicznych ze spalinowca i czterdzieści cztery z elektryka daje moc systemową sto czterdzieści jeden koni, zaś moment obrotowy to około dwieście sześćdziesiąt niutonometrów. Pozwala to Konie na przyspieszenie do setki w jedenaście sekund i pojechanie maksymalnie stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. I co, nagle te sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę limitu w nowych Volvo nie wygląda tak tragicznie? Sama dynamika Hyundai'a jest w porządku, ale czuć, że silnik spalinowy potrzebuje wkręcić się na obroty, żeby przyspieszyć. Nie mamy natomiast do czynienia z wyciem skrzyni biegów jak w przypadku Lexusa czy Toyoty. Koreańczycy postawili na dwusprzęgłowy klasyczny automat, który pracuje bardzo sprawnie.
Możliwa w nim jest też zmiana biegów przy kierownicy za pomocą dwóch łopatek, czy też wbicie samego samochodu w tryb sport za pomocą przesunięcia wajchy do siebie. Nie ma tutaj zwykłego przycisku do tego.
Po co to zrobić? Dla zwiększenia dynamiki i polepszenia reakcji na gaz. Kona Hybrid domyślnie ustawia się w trybie Eco, w którym to nasze polecenia związane z prawą stopą są rozpatrywane równie szybko co sprawy w polskich urzędach. Wpływa to jednak na samo zużycie paliwa. W mieście osiągniemy rezultaty w okolicy pięciu litrów, poza miastem sześć, a na autostradzie około siedmiu. Warto też wspomnieć, że samochód mimo teoretycznego zasięgu ośmiu kilometrów w trybie elektrycznym nie może zostać przez nas w ten tryb wprowadzony siłą. Pracą układu zarządza w dziewięćdziesięciu pięciu procentach komputer, my jedynie możemy go wspomóc, nakazując przekazanie mocy z silnika elektrycznego do baterii za pomocą włączenia trybu sport lub też ustawienia tempomatu. Wtedy to silnik spalinowy w określonych warunkach oprócz utrzymywania prędkości będzie lekko doładowywał baterię pokładową.
Jeśli chodzi o właściwości jezdne, jest w zasadzie neutralnie i bardzo dobrze. osiemnastocalowe felgi i dosyć sztywnie zestrojone zawieszenie nie wpływa jednak przesadnie na komfort jazdy. Wręcz przeciwnie, nierówności są wybierane naprawdę solidnie. Jeżeli chodzi o sam układ kierowniczy, jest on delikatnie ciężej skonfigurowany niż w innych modelach marki, przez co daje taki przyjemny opór. Jest po prostu bardzo fajny w codziennym użytkowaniu. Wychyły nadwozia też nie będą zbyt duże, przez co sam samochód jest po prostu satysfakcjonujący do jazdy.
Podobnie jest też z systemami bezpieczeństwa. Mamy tutaj cały komplet asystentów. Przedniego hamowania, zachowania odległości, czyli aktywny tempomat, monitorowania martwego pola z wyświetlaniem informacji o nadjeżdżającym aucie na wyświetlaczu head-up, bardzo przydatna funkcja, czy też asystenta pasa ruchu.
Tenże asystent jest niestety bardzo, bardzo przeczulony. Rozumiem względy bezpieczeństwa, bo nie można go permanentnie wyłączyć, ale jednak omijając jakąś dziurę, auto niemal od razu odbija w taki dosyć nieprzyjemny sposób.
Kamera cofania daje bardzo przyzwoity i płynny obraz, a za nagłośnienie odpowiada całkiem dobry system audio Krell. Względem wcześniej testowanych Hyundaiów zmienił się również system multimedialny. Jest on jeszcze szybszy od poprzednika, ekran jest prawie w całości konfigurowalny, a obsługa jest naprawdę intuicyjna. Jest on również wyposażony zarówno w cyfrowy odbiór stacji radiowych, jak i Apple CarPlay oraz Android Auto.
O elektrycznie regulowanych fotelach nie muszę mówić, bo mamy niemal kompletnie wyposażony egzemplarz. Jednak są one podgrzewane oraz wentylowane, co jest opcją właściwie niespotykaną w tym segmencie.
Pod konsolą środkową z klasyczną obsługą za pomocą przycisków mamy ładowarkę indukcyjną, zapalniczkę, gniazdo U S B oraz dodatkowe gniazdo dedykowane do szybkiego ładowania. Nad nimi natomiast niesamowicie wygodna półeczka na kolejnego smartfona.
Wszystko pięknie, ładnie, to teraz sobie troszeczkę ponarzekamy. Wykończenie wnętrza. Plastik, plastik, o tu jest bardziej miękkie. Plastik, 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 plastik. Tutaj też troszkę bardziej miękkie. Plastik.
A jednak mamy do czynienia z autem kosztującym w naszej konfiguracji sto trzydzieści trzy tysiące złotych. Z tyłu pasażerowie nie mają nawet nawiewu ani gniazda ładowania, za to mają podgrzewanie foteli. Miejsca na tylnej kanapie nie ma zbyt wiele, chociaż w skrajnych wypadkach przewieziemy tu trzy osoby. Bagażnik to trzysta sześćdziesiąt jeden litrów pojemności, foremny kształt i podłoga na wysokości progu załadunku, czyli całkiem wysoko. Co ważne, pojemność ta jest identyczna zarówno w wersji benzynowej, jak i hybrydowej, a jedyne co się zmieniło to bak paliwa, który ma raptem trzydzieści osiem litrów. Pod podłogą znajduje się dodatkowa przestrzeń w uprzednio przygotowanych przegrodach.
I ostatni mój zarzut, czyli niespójny wygląd. O ile przód jest naprawdę intrygujący, o tyle tył w moim odczuciu wygląda tragicznie. Tak jakby komuś zabrakło pomysłu na wykończenie tego samochodu. A taką wisieneczką na torcie jest napis hybrid po prawej stronie, który wygląda, jakby był kupiony na Allegro.
Na koniec standardowo ceny. Hybryda startuje od dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych. Benzynowa wersja o większej mocy, stu siedemdziesięciu siedmiu koni, jest tańsza od niej o dziewięć tysięcy złotych, a nasz egzemplarz, jak już wspomniałem, kosztuje sto trzydzieści trzy tysiące. Czy dopłata jest tego warta? To już kwestia indywidualna dla każdego nabywcy. Hybrydy jednak będą przyszłością motoryzacji i być może niedługo właśnie ten rodzaj napędu będzie podlegał dopłatom przy zakupie nowego auta, tak jak ma to miejsce w niektórych europejskich krajach. Wtedy ta różnica się całkowicie zatrze. A jak Wam się podoba Hyundai Kona i jego hybrydowe wcielenie? Dajcie nam znać w komentarzach poniżej. Zachęcamy oczywiście do zostawienia łapki w górę pod tym materiałem oraz subskrypcji naszego kanału. Dzięki Wam będziemy w stanie przetestować jeszcze więcej ciekawych samochodów. Ja się z Wami żegnam, dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.